Właśnie nie możemy się doliczyć z koleżankami, bo jest to albo 10., albo 12. No na pewno już kilka razy zawsze jesteśmy na podium i no najczęściej na pierwszym. W tym roku też się tak udało, więc jesteśmy bardzo zadowolone. Weszłyśmy dobrze od początku meczu, skupione, chociaż u nas najważniejsza jest radość z gry piłką. Kiedy się cieszymy, to wygrywamy. Gorzej nam idzie, kiedy się spinamy i myślimy tylko, że trzeba wygrać. Kiedy tylko wchodzi uśmiech na twarz, to po prostu gramy swoje i wygrywamy.
30. sezon był dla nas kluczowy. Budowaliśmy drużynę na nowo, więc bardzo się cieszymy, że tak naprawdę udało nam się ją zbudować do samego finału. Mamy bardzo dużo nowych zawodniczek, które nas wsparły, więc jesteśmy z siebie bardzo dumne i cieszymy się, że udało nam się zagrać w meczu o pierwsze i drugie miejsce. Amatorska siatkówka potrzebuje takich rozgrywek, tak jak pan wspomniał, darmowych dzięki miastu Wrocław. Mamy gdzie grać, jest gdzie promować siatkówkę i z tego cieszymy się najbardziej.
Dla niektórych dziewczyn to jest jedyna możliwość pogrania sobie na takim jeszcze dobrym poziomie. No każda z nas praktycznie gdzieś kiedyś grała w siatkówkę. Teraz już nie ma czasu, żeby grać w jakiejś lidze, żeby trenować więcej, więc cieszymy się z tych rozgrywek, bo możemy ze sobą pobyć, pograć. No też znamy się już od tylu lat, że naprawdę my spędzamy tutaj bardzo miło ten czas. Lubimy się i chcemy ze sobą grać dalej.